Pierwszych poprzednich kadencji parę razy tutaj składałem interpelację i nie dało się, teraz się dało to jakoś szybko zrobić, w miarę sprawnie, chodnik jest ładny, nie zostało tam tylko posprzątane po te papiery, po tych kostkach, ale na dzień dzisiejszy nie jestem w stanie powiedzieć, czy są one tam, czy nie ma. Ale dziękuję ślicznie.
Dziękujemy. Pani sołtys, proszę.
Ja jeszcze chciałam też, korzystając właśnie z pana radnego, przewodniczącego Rady Powiatu, chcę zapytać o drogę łączącą Brudzów, Lisów, las głównie do wycięcia, bo jak przejeżdżają tiry, duże samochody uszkadzają im anteny. Zgłaszałam to niejednokrotnie tu w Urzędzie Gminy, ale to należy do powiatu. I jeszcze chciałam zapytać o chodnik w miejscowości Brudzów od Młynka do Brudzowa. Droga bardzo niebezpieczna, dzieci też przemierzają tą drogę z MPK do Brudzowa. Droga, chodnik był obiecany, niewykonany. Może pan tutaj Godowski
Gminy Morawica do samorządu, który wspólnie tworzymy tutaj z Państwem na sali. Oczywiście deklaruję wszelaką pomoc i no, takie naprawdę oddanie wszelkim sprawom, które tutaj poruszacie, na tyle, na ile oczywiście moja osoba jako radnego opozycyjnego będzie stanowiła konkretny argument czy kartę przetargową w decyzji o realizacji poszczególnych zadań. Wiem, że na dzień dzisiejszy zostało zgłoszone do realizacji z dofinansowania rządowego zadanie pod tytułem przebudowa drogi powiatowej właśnie od drogi krajowej 73 Kielce-Tarnów w kierunku granicy gminy Morawica i gminy Piąśnica. Jest to prawie 8-kilometrowy odcinek i gdyby to zadanie przeszło do realizacji, byłoby na to zadanie dofinansowanie, to kompleksowo byłaby wyremontowana ta droga właśnie od Lisowa tutaj przez las do Radomic. <clears throat> Natomiast no, taką wiedzę posiadam, wiem, że taka dokumentacja jest i zakładało to zadanie budowy chodników w miejscowości Lisów, ulica Spacerowa, w miejscowości Zaborze, ulica Dworska i właśnie w miejscowości Brudzów, właśnie w tym kierunku Młynku, tutaj przez główny jak gdyby trakt od strony Lisowa. Natomiast no, z przykrością muszę powiedzieć, że no już w tej kadencji, w tym roku budżetowym to zadanie straciło finansowanie, które zabezpieczyliśmy jeszcze w roku 2018. Pisałem w tej sprawie interpelację, głosowałem przeciw na sesji, ale tyle tylko mogłem niestety pani sołtys w tej sprawie zrobić.
No to nie do mnie pytanie. Ja jestem tu pełnym sercem i intencją ku temu, żeby ten chodnik tam powstał, ale mówię, Rada Powiatu zdecydowała, że trzeba środki z tego zadania zdjąć, zostały one zdjęte do zera. W tej chwili nawet nie wiem, czy to zadanie w ogóle jest, czy to zadanie w ogóle jest ujęte do realizacji mimo braku dofinansowania. Także to nie do mnie pytanie.
Ja już dziękuję na ten moment. Pani sołtys, momencik, proszę poczekać. Momencik, pan Jacek Kuzia, przewodniczący.
Chciałem tytułem uzupełnienia, nie chciałbym tu wchodzić w polemiki jakiekolwiek. Proszę Państwa, zadanie było oczywiście ujęte w budżecie ubiegłorocznym, bez pokrycia finansowego, bez uzgodnienia z gminą. Jak można finansować jakąśkolwiek inwestycję bez porozumienia z samorządem, kiedy jest umowa 50 do 50 i takie, no właśnie. Więc nie było pieniędzy na tą inwestycję, została zdjęta. Wszystkie, powiedziałem, inwestycje w porozumieniu z samorządem, z miastem i gminą Morawica będą realizowane pół na pół po uzyskaniu porozumienia. Także naprawdę będziemy realizować powoli, spokojnie wszystkie inwestycje, jakie tutaj Państwo będziecie sobie życzyć.
Znaczy, panie radny, jeżeli chodzi o dokumentację budowy chodnika w Dębskiej Woli, nie jestem w tym momencie przygotowany, żeby panu odpowiedzieć. Na pewno mogę to szybko ustalić i do pana oddzwonić i powiedzieć, czy taka dokumentacja jest i w jakim zakresie dotyczy którego odcinka. Oczywiście no, trochę czasu od tego, kiedy, jak pan to powiedział, byłem tym starostą, upłynęło i trochę, no tak powiem, pewne sprawy się zmieniły i tej wiedzy w tym momencie takiej odświeżonej nie posiadam. Jeszcze też, drodzy Państwo, bo nie miejsce, nie czas, żeby tutaj polemiki rzeczywiście powiatowe urządzać, no ale no nie można tego zaakceptować, jeżeli mówimy, że nie było pieniędzy uzgodnione. Było ponad 200 tysięcy na ten chodnik w Brudzowie, no i nie możemy mówić, że nie było tego. No. Trzeba było może zapytać burmistrza, może uzgodnić, może by już dodatkowe pieniądze były na tym etapie. My zrobiliśmy to, co mogliśmy zrobić. Słuchajcie Państwo, nigdy nie mam takiej możliwości, żeby z gminami uzgadniać pod koniec roku inwestycje, bo te gminy budżety tak naprawdę uchwalają, dopiero mogą decydować o uchwaleniu budżetu. My założyliśmy zadanie jako wieloletnie i tak się robi. Taka była praktyka, że to, co my chcieliśmy robić, zakładaliśmy na przyszły rok, potem powtarzaliśmy to, potwierdzaliśmy to w uchwale budżetowej, która była albo pod koniec grudnia, albo na początku stycznia i wówczas trwały rozmowy z gminami. No my tyle, co mogliśmy zrobić w tej sprawie, było ponad 200 tysięcy nawet Próbowałem odszukać tego, bo pisałem w tej sprawie interpelację. No i zostało to zdjęte. Dobrze, żeby to było przywrócone. Myślę, że wtedy wola tutaj radnych gminnych będzie taka, żeby środki gdzieś tam i burmistrza na to zadanie znaleźć. Nie możemy mówić, że nie było tam pieniędzy, bo tam pieniądze były rzeczywiste, kwoty konkretne zabezpieczone. Natomiast tutaj co do pana radnego, no to tak jak mówię, mogę do pana ustalić to, oddzwonić i będziemy tą wiedzę mieli komplementarną w tym zakresie przynajmniej. Dziękuję.
Dziękuję. Pan sołtys z Bilczy.
Ja akurat byłem tą osobą, która tu apelowała gorąco o obecność radnych powiatowych na naszych sesjach, chociażby jednego, prawda? Ale w takim sensie pozytywnym, żeby te sprawy załatwiać. No wiadomo, zawsze wtedy będzie taki punkt, podpunkt spraw różnych drogi powiatowe, ale myślę, że to tylko dobrze służy tym wzajemnym relacjom i tej współpracy. Za tą obecność dziękuję i cieszę się, że panowie są, że to będzie wszystko szło dobrze.
Dziękuję. Pani radna Alicja Jamorska-Kurek.
Ja mam dwa pytania. Jedno pytanie skierowane jest do pana burmistrza. Dotyczy OZE. W tym miesiącu, na początku miesiąca po gospodarstwach, które mają jakieś porozumienie z gminą i chcą instalować OZE, chodzili projektanci czy tam jakieś inne osoby, które będą za te projekty odpowiedzialne, informowały mieszkańców o tym, że realizacja będzie za pół roku. A z tego co wiem, rozliczenie projektu powinno nastąpić wcześniej i stąd moje pytanie, czy jakieś są kary, czy no, żeby to faktycznie ta realizacja nastąpiła zgodnie z projektem. A drugie pytanie dotyczy odwodnienia dróg w Piasecznej Górce, między innymi drogi właśnie powiatowej Żurawiej. Czy coś się zmieniło, czy jest jakiś pomysł na to, żeby te drogi w Piasecznej Górce odwodnić, żeby nie podtapiało mieszkańców? Dziękuję.
Można odpowiedzieć.
Tak, proszę.
Jeżeli chodzi o ten nasz projekt budowy instalacji odnawialnych źródeł energii u mieszkańców, to rzeczywiście wykonawca, którego wybraliśmy, rozpoczął przygotowanie indywidualnych projektów. No i w tym celu jest właśnie wizyta tych projektantów, którzy odwiedzają poszczególnych mieszkańców, którzy zgłosili się swój akces do tego programu, po to, żeby zrobić taką wizję lokalną, ustalić warunki techniczne wykonania tych instalacji z mieszkańcami. Zgodnie z obecną umową z wykonawcą, jaką mamy, on te projekty powinien skończyć do końca czerwca, natomiast zgodnie z harmonogramem, jaki przedstawił, w miesiącu lipcu i w miesiącu sierpniu będzie te urządzenia montował. I taka jest obecna wersja. Także nie wiem, dlaczego mówili, że za pół roku ta realizacja, ponieważ taka jest obecna umowa z wykonawcą. Oczywiście są tam również możliwości przedłużenia tego w przypadku, gdyby były problemy chociażby na przykład z wykonaniem niektórych instalacji z powodów technicznych czy z powodów właśnie samych mieszkańców. Także taka jest obecnie umowa z wykonawcą. Natomiast jeżeli chodzi o tą drugą sprawę, no to tą sprawę omawialiśmy na komisjach. Pani radna wie, że jest pomysł na rozwiązanie tego problemu zalewania tych posesji. Jest przygotowana przez nas koncepcja dokumentacji projektowej odprowadzenia tych wód aż od ulicy Pawiej poprzez Żurawią, aż do rowu melioracyjnego na granicy Piasecznej Górki i Bieleckich Młynów. Natomiast no, rozpoczęliśmy nawet postępowanie w celu wydawania pozwolenia wodnoprawnego. Niestety na to postępowanie ugrzęzło z powodu braku mieszkańców, między innymi tych, którzy, zgody mieszkańców, między innymi tych, którzy tam są też ofiarą tych podtopień. Także bez ich woli współpracy w tej sprawie nie będziemy w stanie wykonać tej instalacji, ponieważ teraz rów, koncepcja tego rowu przechodzi przez tereny prywatne i musi być zgoda właściciela na wykonanie takiej instalacji.
Dziękujemy. I jeszcze raz pan Michał Jędrzejczyk, proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, wszyscy słyszeliśmy o takiej pięknej akcji, którą tutaj koordynował i koordynuje nadal pan radny Damian Woźniak dla mieszkanki naszych Brzezin, która jest chora na raka, i o tych informacjach dowiedziała się również pani minister Teresa Czerwińska i za moim pośrednictwem skierowała tutaj do pana Damiana kilka słów. Jeżeli Państwo pozwolicie, to ja je odczytam. Warszawa, 15 maja 2019 roku. Pan Damian Woźniak, koordynator akcji. Szanowny Panie, serdecznie dziękuję za otrzymane informacje dotyczące podjęcia inicjatywy zmierzającej do zorganizowania licytacji przedmiotów na rzecz pani Pauliny, mamy trzyletniego Oskara, która musi zmierzyć się ze złośliwym rakiem nerki. Zarówno szczytna idea, jak i zaangażowanie w działalność dobroczynną godne są największego podziwu oraz naśladowania. W ramach wsparcia tej inicjatywy proszę przyjąć na planowaną licytację grafikę Zamku Królewskiego w Warszawie z logo Ministerstwa Finansów. Doceniając wsparcie i gotowość do niesienia pomocy potrzebującym, składam życzenia pomyślności oraz satysfakcji z rezultatów zbliżającego się wydarzenia. Podpisano Teresa Czerwińska, minister finansów. Z tego miejsca, Damian, również Ci dziękuję tutaj chyba w imieniu wszystkich naszych kolegów i koleżanek za to, że w taki świetny sposób tą akcję skoordynowałeś, nadal ją koordynujesz. Liczymy na to, że uda nam się zebrać chyba jak najwięcej pieniędzy i pomóc tutaj Paulinie. Także dziękuję Ci bardzo.
Cóż, jestem bardzo miło zaskoczony, ale te podziękowania należą się tutaj chyba wszystkim Państwu, którzy tutaj jesteście, bo jak widzę, to wielu z Państwa brało udział w tym, bądź na pewno pomagaliście. Ale Michał, również podziękuj tutaj dla Pani Minister na Twoje ręce. Jest to bardzo miłe. Człowiek to robi tak naprawdę z dobrego serca, nieraz nie dla rozgłosu, ale takie podziękowania, tak jak wspomniałem, są bardzo miłe. Także Michał, bardzo dziękuję, bo to również dzięki Tobie to dotarło tam do ministerstwa i dziękuję Państwu. A może jeszcze tak, no, Michał już wyciągnął do głosu, jak ta akcja wygląda. No wygląda bardzo dobrze. Ja myślę, że po tym weekendzie akcję zamykamy kwotą dwukrotnie wyższą niż była potrzebna, także te pieniądze dla Pauliny. Te pieniądze dla Pauliny są zabezpieczone, ona już nie musi się martwić o pieniądze, na pewno ma na półroczną kurację, a jak będzie trzeba, to i zostanie na kolejne pół roku, także bardzo hojnie Państwo wrzucaliście, duże kwoty były zbierane w miejscowościach, także bardzo serdecznie Wam za to dziękuję.
Dziękujemy. Przechodzimy do ostatniego punktu, zakończenia obrad. Dziękuję bardzo wszystkim za przybycie. Do zobaczenia.